Jarosław Kaczyński jest niekwestionowanym przywódcą swojej partii. Można też zaryzykować twierdzenie, że jest wodzem całej antytuskowej opozycji. Ale czy jest wodzem narodu? To kluczowe pytanie wobec szykującej się ostatniej batalii o być albo nie być państwa i narodu. Plan unicestwienia naszych niepodległościowych aspiracji przez ścisły sojusz rosyjsko-niemiecki jest aż nadto jasny. Jeśli w najbliższym czasie nie zrzucimy z siebie jarzma elit służalczych wobec ościennych stolic, zostaniemy na długo wasalami sąsiadów. Zwykłe zwycięstwo wyborcze w tych warunkach nie wystarczy. Nasi wrogowie pokazali po dwa tysiące piątym roku, że jest im to niestraszne. Potrafią sobie z taką sytuacją łatwo poradzić. Mają w ręku media, mają piątą kolumnę w otoczeniu Jarosława Kaczyńskiego. P J N nie jest z pewnością ich ostatnim słowem i mają do dyspozycji praktycznie bezkarne rozwiązania siłowe. Musimy więc zrealizować wariant węgierski. Musimy wygrać taką większością, by dokonać dogłębnej sanacji państwa. Musimy zmienić konstytucję. Musimy oczyścić media i resorty siłowe. Musimy zastąpić zdegenerowane elity P R L bis. Tych bardzo ambitnych celów nie da się osiągnąć, opierając się na dotychczasowej koncepcji budowania jednej partii. W Polaków musi wstąpić nowy entuzjazm do budowania nowego państwa, w którym ich ambicje i cele osobiste będą miały realne szanse na realizację. Jarosław Kaczyński tylko jako prezes PiSu nie zdoła wykrzesać z Polaków takiej społecznej energii. Widać też, że tak zwany ruch Lecha Kaczyńskiego nie będzie takim przedsięwzięciem. To zwykła przybudówka PiSu nadzorowana przez partyjnych przywódców. Nie mam prostych rad, w jaki sposób Jarosław Kaczyński ma przeistoczyć się ze sprytnego uczestnika politycznych rozgrywek w porywającego tłum wodza narodu. To jego zadanie i to on ma rozpoznać porę i metody do realizacji tego celu. Wiem tylko, że bez tego znowu przegramy.